Jak to obszarte to wszystko. Nie wiem, czy jest zszyte, to ja nie wiem. O dziesiątej wyszliśmy z tatą na jelenie. Wczoraj z świeżynki, no i tak idąc sobie taką łączką, zauważyłem pierwsza świeżyna moja w tym roku w lesie. Jest. Uff. Muszę ją podnieść. Tylko zdjęcie zrobię. I czas ją podnieść. Robię miniaturkę. Uuu. Jest. Ale świeżutko musiał zgubić. Z nocy. Jest. Wczoraj mój tata, dzisiaj ja. Uff. Idę szukać do parki może też.